Dzień dobry, nazywam się Lech Mankiewicz, pracuję w Centrum Fizyki Teoretycznej Polskiej Akademii Nauk, ale pewnie lepiej znacie mnie z programu Hands-On Universe Polska. Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o doświadczeniu, które miało już być wykonane na orbicie okołoziemskiej, magnetycznej lekcji Christy McAuliffe, pierwszej na świecie nauczycielki na orbicie z załogi promu kosmicznego Challenger. Niestety Challenger wybuchł w czasie startu, cała załoga zginęła, a to doświadczenie, o ile wiem, nigdy nie zostało powtórzone na orbicie. Wszyscy pamiętacie, że jeżeli rozsypać na kartce papieru opiłki żelazne, a pod spodem podłożyć magnes, to na kartce pojawi się taki dwuwymiarowy obraz linii sił pola magnetycznego. Pytanie, czy można to zobaczyć także w trzech wymiarach. Do wykonania tego doświadczenia potrzebny nam będzie słoik, magnesy neodymowe, które kupiłem w internecie, opiłki żelazne, próbóweczki tej mniej więcej wielkości, do tego nożyczki, może być pilnik do paznokci, przyda się też wacik, długopis. Co trzeba zrobić? Trzeba wziąć pokrywkę od słoika i wyciąć w niej otwór odpowiadający mniej więcej średnicą średnicy tej próbówki, trochę mniejszy niż średnica próbówki. Brzegi otworu można dla bezpieczeństwa potem spiłować pilnikiem do paznokci, ale uwaga, to koniecznie trzeba skonsultować z rodzicami, bo po wycięciu metalowego otworu i pilnik, i nożyczki mogą się nie nadawać do użytku. Następnie bierzemy opiłki i wsypujemy je do słoika, który musi być idealnie czysty. To już jest cała gotowa aparatura badawcza. Teraz bierzemy sobie kilka kawałków magnesu, wrzucamy do próbówki, zakrywamy korkiem zrobionym z wacika, tak żeby magnes nam nie wyleciał. Zamykamy ostrożnie. No i teraz popatrzcie, co się stanie, jak potrząsnę próbówką. O, wokół magnesu powstał piękny, trójwymiarowy obraz linii sił pola magnetycznego wokół magnesu. Wykonaliśmy to doświadczenie w warunkach grawitacji ziemskiej, a na orbicie wykonane by było w warunkach stanu nieważkości. A może można na Ziemi wykonać to samo doświadczenie w warunkach stanu nieważkości? Jak? Zastanówcie się przez chwilę, a ja przez ten czas przygotuję układ doświadczalny.
Pamiętacie zapewne, że stan nieważkości to jest dokładnie to samo, co spadek swobodny. Cóż więc stoi na przeszkodzie, żeby rzucić tą komorą do góry i zobaczyć, co będzie. Uwaga, wszyscy są gotowi do doświadczenia w stanie nieważkości i hop! O, zobaczmy, co wyszło. O, taki obraz linii sił pola magnetycznego się wytworzył. Zachęcam Was bardzo serdecznie, żebyście sami próbowali wykonać to doświadczenie, a może przyjdzie Wam do głowy pomysł, jaki inny eksperyment z polem magnetycznym można wykonać na orbicie i może to Wasz eksperyment właśnie poleci na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Musicie się tylko trochę pospieszyć, bo zgłoszenia przyjmowane są do 14 grudnia. Ale trzymam za Was kciuki. Wszystkiego najlepszego.